Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książce poetyckiej Józefy Ślusarczyk Latos Gwiazdy nad Wilczą Górą, moje Hollywood. Książka ta została wydana w dwa tysiące piętnastym roku przez Księgarnię Akademicką. Jest to wybór wierszy poetki ze wszystkich lat. Jest to poetka specyficzna, ciekawa, oryginalna, już utytułowana, ma na swoim koncie sukcesy. Ja ich wszystkich nie będę czytał, wymienię tylko na dowód współpracę poetki z takimi instytucjami jak Jama Michalika w Krakowie czy Dworek Białoprądnicki, Śródmiejski Ośrodek Kultury, Piwnica pod Baranami, Stowarzyszenie Pisarzy Polskich, Collegium Novum U J, Klub Dziennikarzy pod Gruszką, Małopolska Rada Olimpijska, Auditorium Maximum U J, Urząd Miasta Krakowa, Zamek Królewski w Niepołomicach. Poetka otrzymała również od prezydenta miasta Krakowa tytuł honorowy Przyjaciela Sportu. Poza tym została nominowana do prestiżowej nagrody Wawrzyn Olimpijski. Jej córka Katarzyna Latos zrobiła film na podstawie jej poezji pod tytułem Zakupy na taczkach, który zdobył nagrodę główną w konkursie Hyde Park Filmów Odrzutowych podczas siódmego spotkania ogólnopolskich spotkań filmowych Kameralne Lato w Radomiu. Oso- Poetka przedstawia się jako myślicielka i indywidualistka. Wydała tomiki wierszy takie jak Śmiech deszczu, Miasto za księżycem, Raport, Nieustannie szukam, Ptaki zmierzchu, Przeskoczyć ziemię, wołam cię na marginesie. Drukowana również w pismach, antologiach, almanachach. Również jej wiersze były czytane w Kronice Telewizji Polskiej, T V P Kraków. Jej wiersze również czytał między innymi taki, czy, czytali między innymi tacy aktorzy jak Krzysztof Globisz czy Edward Linde Lubaszenko. Więc poetka jest ciekawa, oryginalna i miałem okazję i przyjemność prowadzić z nią spotkanie dwa dni temu, w środę, dziewiętnastego kwietnia w Klubie Dziennikarzy pod Gruszką. Spotkanie żywe, dynamiczne, barwne. Poetka przyznała się, że Jan Błoński, wielki krytyk literacki, powiedział o jej wierszach, że są średnie. Na co jej znajoma powiedziała, że skoro Błoński mówi, że są średnie, to muszą być to wiersze znakomite.
Oczywiście to taki trochę żart, można to skojarzyć, że w krainie ślepców jednooki jest królem, ale poetka, jak mniemam, cały czas chce dobić się na Parnas. Ja tylko dodam, że te wiersze, jakie ten, czy, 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 czy ją jako poetkę można osadzić w takiej przestrzeni, czy czasoprzestrzeni poetyckiej, jak Kraina Łagodności, gdzie można wymienić takie nazwiska jak przede, przede wszystkim Jerzego Harasymowicza, czy Adama Ziemianina, czy Józefa Barana, nie mówiąc już o Tadeuszu Nowaku, bo właśnie poetka Ślusarczyk-Latos, Józefa Ślusarczyk-Latos opisuje swój skrawek ziemi, swój mikrokosmos, swoje takie centrum. Dodam, że to rozróżnienie peryferie centrum jest również charakterystyczne dla Schulza i to pierwszy zauważył Jerzy Jarzębski. Peryferie, czyli świat, pewne obserwatorium takie, z którego oglądamy wszystko, co dzieje się na świecie. Poetka nie ma wykształcenia uniwersyteckiego, w związku z tym, jak Błoński pisał o Nowaku, o Tadeuszu Nowaku, nie ma tego kodu uniwersyteckiego. Całe jakby wykształcenie zrobiła, zdobyła samodzielnie, pracowała jako dyżurna ruchu P K P. I jej wiersze są przede wszystkim charakterystyczne poprzez, ja je może będę niektóre czytał, albo jeden, albo dwa, ale charakterystyczna jest taka czysta fraza poetycka, taka czystość wiersza, powiedziałbym, które, która jest wynikiem cyzelowania słowa poetyckiego i pracy nad słowem poetyckim. Widać, że była ona bardzo mozolna, również bardzo samodzielna, to dochodzenie do języka poetyckiego. Dodam, że poetka, choć ogrom pracy nad słowem poetyckim dokonała w sposób samodzielny, to trzeba jeszcze dodać, że współpracowała również z Kołem Młodych przy Stowarzyszeniu Pisarzy Polskich. Tam nabierała pewnych szlifów, kiedy opiekunem Koła Młodych był Jerzy Harasymowicz. Również występowała w Piwnicy pod Baranami. W związku z tym, jak już, jak już wymieniłem, miała kontakt z, z licznymi instytucjami, chociaż bardzo ciężko ją nazwać poetką instytucjonalną. Na pewno jest ona poetką, nazwijmy to, z dala od mainstreamu literackiego, gdzieś na peryferiach, jest taką outsiderką poetycką. I tam właśnie po raz pierwszy w Pępicach koło Oblęgorka na Kielecczyźnie, gdzie poetka się urodziła, dokonała swoistej wiwisekcji świata, przyrody, gwiazdy nad Wilczą Górą to właśnie jest O, to odnosi się do jej miejsca urodzenia, miejsca, gdzie jakby ten kosmos przyrody poznawała, gdzie zostały wspomnienia, na przykład skok z belki na kopę siana w stodole. Tak można mniemać, że ten skok był jakimś takim newtonowskim upadkiem, po którym poetka podjęła się uprawiania sportu i miała w dyscyplinie skoków wzwyż pewne już znaczące sukcesy. Spo, również była członkinią A Z, czy jest dalej A Z S-u Kraków. W związku z tym z jednej strony sportsmenka, a z drugiej strony poetka. Zwrócił uwagę wy, wy, wybitny znawca filozofii sportu Józef Lipiec na spotkaniu dziewiętnastego kwietnia, gdzie ta, to łączenie literatury i sportu nie jest taką sprawą rzadką. Dość wspomnieć Kazimierza Wierzyńskiego, który w końcu zdobył medal olimpijski właśnie za poezję. Przecież w końcu też Platon był zapaśnikiem. Ciekawostką jest również, że poeta, przepraszam, że był bokser, który nawet pisał wiersze, był to Cassius Clay. I, i takie przypadki na pewno są, są częste. Wiersze o sporcie, choćby wiersze o Andrzeju Gołocie pisała również Wisława Szymborska. Zatem ta koincydencja sportu i poezji jest nieprzypadkowa. No, w zdrowym ciele zdrowy duch, można powiedzieć. Zresztą poetka, kiedy wchodziłem, kiedy się z nią witałem, zwróciła uwagę mi, że czuć ode mnie papierosy, żebym się wziął właśnie za sport. Ale to oczywiście na marginesie taka ciekawostka. Można mniemać, że taka czystość bytu, czystość życia jest również związana właśnie z tą czystą frazą poetycką. Przede wszystkim zwraca uwagę to, że poetka pieczołowicie, analitycznie bada przyrodę, jest wręcz zakochana w przyrodzie, w ptakach, w pszczołach, wymienia gatunki ptaków, wymienia gatunki drzew, pisze o mrówkach na przykład, więc ta, trudno ją nazwać oczywiście panteistką, ona nie, nie roztapia się w tym świecie przyrody. Można powiedzieć, że ten kosmos przyrody niejako indywidualizuje poetycką frazą i czyni z tego kosmosu przyrody czy mikrokosmosu przyrody przestrzeń swojską i bezpieczną, w której zwracają również uwagę takie elementy tradycjonalne czy konserwatywne, jak wspólny rodzinny stół, dookoła którego biegają wnuki, dzieci. Cała rodzina jest jakby skupiona w sadzie przy stole, rozmawia, debatuje, odpowiada różne historie. To wszystko jakby przywodzi na myśl to, o czym pisał Wiesław Myśliwski w Kresie Kultury Chłopskiej, ta dawna wiejska opowieść. Wiejska opowieść, którą poetka wywodzi z Pępic koło Oblęgorka na Kielecczyźnie, a obecnie z Michałowic koło Krakowa, gdzie snuje właśnie z dala od centrum, od mainstreamu swoją poetycką opowieść o duszy swojej, o duszy zamierzonej, za, zanurzonej w tej świat. Można powiedzieć, że jedynym językiem poetki, przynajmniej ja, ten, ja tylko ten znam, jest język poetycki. Nie spotkałem się z jej metakomentarzem, jakimś komentarzem, dajmy na to publicystycznym, czy komentarzem do innych dzieł, komentarzem metaliterackim. Poetka działa wyłącznie w języku poetyckim. I ten, w tym sensie można powiedzieć, że jest, jakby użyjmy cudzysłowie, prawdziwą poetką. Jest na pewno poetką oryginalną, która wypracowała swój styl, swoją dykcję i, i która trzyma się pewnych elementów charakterystycznych dla poezji tej właśnie, nazwijmy to, wywodzącej się z ziemi. Tych, tymi rekwizytami są no, na przykład chleb, stół, rodzinna ława, obrus, również jabłoń, grusza, jakaś góra, na którą się wychodzi i, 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 i kontempluje ptaki, jakby coś naturalnego, coś czystego. Poetka jest jakby na antypodach sztuczności i kombinowania. Jest chyba zwolenniczką prostoty, chociaż jej wiersze nie są do końca proste. Widać pewien namysł nad sztuką słowa, namysł nad konstruowaniem komunikatu poetyckiego i to, i w tym, i, i, i dlatego ten komunikat poetycki nie jest do końca przeźroczysty, sprawia, że mamy spore pole do interpretacji. Poza tym możemy się w tych wierszach rozsmakować, poczuć ten cały krajobraz słoneczny, albo jesienny, albo, albo wiosenny, albo zimowy. Te przemiany pór roku, które znamy choćby z Chłopów Reymonta. W tej tradycji trzeba lokować Józefę Ślusarczyk-Latos. Jest to tradycja, nazwijmy to takiej poezji ziemiańskiej, czy też poezji tej peryferyjnej, czy poezji małej ojczyzny w końcu byśmy powiedzieli, która właśnie wywodzi się z czegoś takiego małego, drobnego, ze swojej małej ojczyzny, ze swojego małego mikrokosmosu. Ja może przeczytam jakiś wiersz, żeby pokazać troszeczkę pracę tej frazy poetyckiej. Taki wiersz pod tytułem Sadek na Wilczej Górze.
Skrzydlate grusze dostojne, cień rzucające w słońce. Smukły jak wieża Eiffla, długi na całe życie. Strażniczki zielone, u bram snu rosnące, siostry moje ciche. Wchodziłam wysoko na wasze ramiona, w kołyszący raj, by zerwać ostatnią pomarańczówkę. Dorodną, owoc zakazany. Wchodziłam wam na głowę, żeby sięgać chmur, a dzięcioł stukał i dzwonił, jak zakonnik z kluczami albo stary kowal. Sad brzęczał jak wszechświat. Południe, upał, wesele pszczół, a potem cisza taka boska, jak przerwa Cassiniego. Widzę ją i słyszę. Na derce leżę pod złotą renetą. Trawa cieplutka, pachnie stokrotkami. Święci spacerują w kształtach przeźroczystych. Kot przyczajony w pokrzywach, że ani włos nie drgnie. Myśli, że jest królem świata. Kreci kopiec wyrasta jak wyspa ruchoma. Mama chodzi po sadku. W chustce świętej Weroniki dźwiga na plecach cały świat. Nagle burza, jabłka lecą z otwartego nieba z łoskotem uderzając w trawę. Sadek zaścielony główkami aniołów. Ojciec sprawdza drzewa po trzęsieniu, domyka drzwi chmur. Siostry moje, grusze i jabłonie, przerosłyście serce na wylot jak wiatr. Teraz ja jestem waszym kształtem. Już po tym wierszu można rozpoznać pewien taki kunszt poetycki, powiedzielibyśmy, o którym już wspominałem, o tej mozolnej pracy nad słowem. Ja tu jeszcze mam taki wiersz Dom w rozłożystym drzewie. Miałam swój dom na drzewie i chatkę z liści olszynowych nad zakrętem rzeki. Moi bracia i mali chłopcy łowili tu o zmierzchu klenie, gwiazdy i młode raki. Świecili latarkami w ciemne lustro wody.
Miałam gniazdo na starej jabłoni wśród rozłożystych gałęzi. W południowym narożniku słońca spałam w nim ze szpakami. W liściach chrapały trzmiele i chrabąszcze i nikt nie znał mojego adresu. Teraz w mojej jabłoni mieszka stara samotność i zgarbione niebo. Czasami kukułka przypomni o szczęściu lub dziadek dzięcioł pomyli z boazerią drzwi. Miałam swój dom na drzewie. Na rozłożystej jabłoni cygance, w liściach olszyny i w bażancim cyplu. Kiedy mnie wszyscy szukali, byłam wolna. Teraz rzeka Ciemnica zarosła sitowiem, wyschła jak tęsknota. Sad stał się siwym staruszkiem i dym garbaty uchodzi belką horyzontu. Tu właśnie widzimy takie budowanie nastroju poetyckiego, obrazu poetyckiego, ponieważ Józefa Ślusarczyk Latos jest również poetką, może przede wszystkim pewnego poetyckiego obrazu, obrazu zanurzonego w ziemi swojego dzieciństwa i ziemi, którą najlepiej czuje. To jest jej kosmos, jej świat i jej historia. I na koniec wiersz, można powiedzieć tytułowy, Moje Hollywood. Budzę się w świecie Wilczej Góry, w kopkach żyta, w blasku ścierniska, księżyc oddala się właśnie za nagą odległość. Ojciec na środku podwórza zaprzęga dwie klacze, kogut pieje tak radośnie. Ileż tu dzieje się spektakli ptactwa i owadów, ucieczek i koncertów na tej żywej scenie, bażant i łasica, turkot kuropatwy, kot zmieniony w posąg na spróchniałym płocie, zając, pies, włóczęga. Natura gra tu rolę wciąż pierwszoplanową. Dywan z gwiazd uśmiechniętych przecina horyzont. Na nim cienie tysięcy piramid. Utworzyły miasto indiańskie smugi blasku, tańczą marsz weselny noc rozśpiewana cykadami.
Spałam w tych piramidach jak w pałacach boskich, nasłuchując odgłosów ciepłych i sierpniowych. Obleczona w ciszę chmur piłam deszcz, w dłonie chwytałam meteory, oswajając burze. Czułam i słyszałam świat galopujący, oddalony o setki mil tuż za ścianą nocy lub południa. Nie pragnęłam go wcale. Ja, dziecko pagórków, siostra drzew i szpaków, miałam tutaj władzę. Moje Hollywood. Z berłem traw i wiatru, salony zbóż, przeźroczyste, byłam królową żabich koncertów i symfonii świerszczy tańczyłam wśród uśmiechu Oscarów gwiazd spadających. Moje królestwo śpi w Dolinie Bobrzy, za wzgórzami wiatru i tęsknoty. Zatem cóż mogę powiedzieć? Życzę miłych snów, choć poezja Józefy Ślusarczyk-Latos wręcz przeciwnie, nie usypia, lecz ożywia. Ożywia niewątpliwie naszą wrażliwość. Wrażliwość na to, co pierwsze, naturalne, czyste. Jeszcze raz pokażę ten tom. Zachęcam do lektury i pozostańmy na chwilę z, z, z pogłosem tych wierszy. A na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmiku.